Ty, granat! Granat, widziałeś to?
Zobacz. Jak nie...
Zobaczymy, czy, czy wybuchnie.
Żółtą, żółtą.
Żółta mu wpadła w ręce. Super. Niech służy, patrz jak on się cieszy. A tutaj patrzcie, jakie przyłapanie. Jaki kurczę węgorz. Nie! <laughs> Dobrze widzę. <laughs> Chłodnica. Hejka, siemka. Witam wszystkich serdecznie. E, Tychy, Jezioro Paprocańskie. Tutaj Gostynka. A więc magnes neodymowy. dwudziestego ósmego marca, e, piątek, tak, tuż po godzinie czternastej. Ja oczywiście czekam na neodymowego kastę. Jest to miejscówka, e, w której, którą tu ostatnio, że tak powiem, odnalazł. Szukał <laughs> daleko, a to przecież miejsce e, w naszej miejscowości. Magnetyczka naładowana, magnetyczka przygotowana. E, moja oczywiście budżetowa <laughs> i przemalowana na takie flamingowe kolory. W ten oto sposób, tak wygląda, tak się prezentuje. Będziemy razem działać. Nic, idziemy do wody. Zobaczymy, czy coś tu będzie. <laughs> Jest jakieś tutaj siedzisko. Ktoś pewno obserwował. Oczywiście w wiaderku kapsel, no nie może się obejść bez kapsla. No i co no? Pierwsze, że tak powiem, macanie <laughs> różową flamingówką. O, już coś się przykleiło. Takie coś. Przydałby się jakiś kamień do obijania. No, to też się kur-, no, to też się kruszy. Jakiś kamień magnetyczny. Dobra, zostawimy. Kasta już przyjechał i się przybiera. Krótka chwila i znowu coś mi się tu przyłapało. Co to jest? Co to jest? No, magnes to już mi się marzył. O. Tak jakieś żelastwo. Gruby temat. Aś tam, do bazy. No. Różowa magnetyczna magnetyczka wygląda ciekawie. No jest fajnie, fajnie. Pogoda świetna. Nie ma zimno, nie jest gorąco. Także można magnesować. Pyk, coś tu się poprzyklejało. Jakieś takie farfosle. W ogóle coś tutaj jest. Juhu! <laughs> Co tu mamy? Normalnie. Widły Neptuna. A tam kasta się pojawił, <laughs> zaczyna kręcić. Normalnie. To jest ten błotnik. Hejka, siemka! <laughs> No. Jest ciekawie. Ja cały czas w jednym miejscu sobie tu, że tak powiem, węszę. O! Taka spinka chyba wpadła. Kurczę, do bazy. No. Zrzutowisko. Będzie wszystko. Jest i wycieraczka, raczej pióro wycieraczki. Taki asortyment. No, jest i kasta. Neodymowy kasta, wpadajcie na kanał. Hejka, siemka.
Hej, Kasiemka.
Widziałeś, jakiego mam? <laughs> Różowego flaminga. <laughs>
Normalnie to już jest markowy, nie?
No, naładowany, wymalowany.
<laughs> No.
Jak połowy, bo widziałem, widziałem, że coś grubego żeś wytargał.
No, teraz to... No już dwa fanty tam mam na brzegu koło wody.
No, a miejscówka owocna, tak to wygląda.
Kawał blachy. Owocna, owocna.
U Daniela na kanale też odcinki, jak tutaj pierwszy raz przyszedł. A tak daleko żeśmy nieraz szukali, nie?
No, a to na miejscu, nie?
A tu pod nosem taka, taka miejscowa.
O, i coś kolejnego. Jakaś blaszka zarościała.
No. Rzeka bogata w złom, albo rzeczka. No i tak, ja obczyściłem ten wodnik. <laughs> Niewiele z niego zostało. Tylko taki kurde widelec. Ale patrz, jaki gruby kawał miedzi. Taka miedziucha wpadła. Elegancko. No, to jest piękne. Patrz, kasta, jaka miedziucha. No, jest ruda. No, ja sobie na razie tu obstukuję ten złom, no bo to nieźle wszystko jest tutaj zgruzowane. Tutaj też taki element karoserii. No nieźle to, to wszystko zaru-, zarusiałe jest. To pewno może z jakiegoś zabytkowego auta, ale to nic z tego nie, nie będzie. No, trochę złomu jest, to ruda cieszy. O, złom ucieka. Ten e, drut rudej, a wrzucę sobie tutaj natyczkę. Niech to tak jest. Naprawdę jest sympatycznie. Cały czas coś się dzieje. Tutaj widzę, dobrze widzę, butla. Butla wyciągniemy. Wow, zanurzenie i poświęcenie. Trudno. Butla też będzie na wagę. Pyk. Ah, to jest to, czego nie lubimy, nie? Mokre rękawice. Kto łowi, to wie, o co chodzi. Ale nic. Jest fajnie. O, właśnie tak. Padła jakaś ruła. No, przy okazji ruł pozdrowionka dla Sylwana i dla Kuby Lipca. Pozdrawiam Was serdecznie. No i po obstukaniu taka rułka. Myślałem, że to wydech z jakiegoś motoru czy motorynki, ale to ewidentnie jakaś noga z czegoś. Dobra, do wiadra.
No i przykleił się mi jakiś taki pilot z czegoś albo od czegoś. Dobra, zostawimy to przy bazie. Troszeczkę farba tu się już obdarła z mojego magnesu. No nic no. Nikt nie mówił, że będzie wieczne. A tutaj patrzcie, jakie przyłapanie. <laughs> Jaki kurczę węgorz. Co to jest? Taki kawał zbrojeniowy. No, no, no. Dobrze, że mam kątówkę na pokładzie. To się to, że tak powiem, skompresuje. Dobra, magnes muszę gdzieś dać na bok. Nie to jakoś przerzucić na, na brzeg. <laughs> Jest ciekawie. Taka sytuacja. Pyk. No. Kawał złomu. Oczywiście mam jeszcze wiaderko od Bastka. Bastkowe wiadro. Pozdro serdeczny, Bastek Recykling. No jest fajnie. O, jaka ładna rureczka. Elegancko. I taka blaszunia się przylepiła. No tak, kto szuka, ten znajdzie. I piłeczka golfowa na oko z brzegu. No i śmieci wszechobecne. No niestety śmieci też wszędzie pełno. Ale jest ciekawie, jest fajnie. Tam jakiś kabel. Ktoś coś działał, niestety. Tutaj coś jest. Co to jest? Co to jest? Magnes nie przyciąga. Jakieś siedzisko? Nie! <laughs> Dobrze widzę. <laughs> Chłodnica! Kasta! Kasta! Chłodnica! No patrz, tyle tego mosiądzu. Ja myślałem, że takie siedzisko jest.
Pewno to z jakiejś syrenki czy czegoś. Ja! Patrzcie. No tak, no patrzcie, taki kawał mosiądzu tutaj. Oczywiście nieźle przegnita, ale, ale jest. Normalnie urwał mi się wątek. Trzeba to poszukać jeszcze, może leży coś. No niestety, no to jest ta rzeczka już tutaj blisko, blisko domów, nie? Ja tam nie osądzam, nie? No, ale tak to często bywa, nie? Utylizacja. Ale nie osądzam. Ja tam się cieszę. Chłodnica wyszła z rzeki. Tutaj jaki kurde jeż. Co to jest? Jakieś szprychy stare? Nie wiadomo co. Coś, coś to było. Ważne, że metalowe. <laughs> Przyciąga e, magnes do złomu, do wiadra. Jakieś takie rureczki. Jakieś to chyba róż to było, albo coś może z jakiejś lodówki. Nieważne. No tu też. No, takie farfocle. No ale ta chłodnica to mi zrobiła dzień. <laughs> Motozłom. Teraz znowu na warsztacie właśnie demontuję różne motoryzacyjne tematy. Skrzynie biegów i takie rzeczy. A tu wpadła chłodnica. Będzie ładny odzysk mosiądzu i co tam jeszcze. Bo raczej ta chłodnica to się już do niczego nie nadaje, nie? Przecież sto lat temu ktoś ją wyrzucił, bo była uszkodzona, nie? Tak strzelam. A jeszcze woda <laughs> zrobiła swoje. No, jest ciekawie, ja to dalej łowię. Kasta tam swój już urobek obtukuje. No bo nieźle to wszystko zarośnięte. Zaś tu się jakaś taka rureczka przykleiła. No coś tutaj, coś tutaj się rozpuściło w tej wodzie. Magnes coś tutaj podłapuje. Kolejna rurka jakaś z jakiegoś czegoś do siedzenia. Jakiś leżaczek pewno był, stolik, jakiś stelaż. Coś tu jeszcze jest. Jakieś kable. Co? Ruda? Czy tylko żyłka po rudej? No. Po nic do kłębka. No jest, jest. Miedziucha będzie. Elegancko. Superancko. Trzeba to powęszyć, bo tu ewidentnie jakieś zrzutowisko jest. Takie zaskoczenie. Coś mi się tu przykleiło. <laughs> Kasta ma ze mnie ubaw, bo szoruje za sobą moim magnesem. Nawet nagrał to, będziecie mogli to u niego na odcinku zobaczyć. I się przylepiła taka blaszunia. Dobra, ja wyciągam kątówkę i oczywiście skompresuję sobie tamten pręt zbrojeniowy. Tu też oczywiście miedziuszka będzie, patrzcie. Elegancko. Jest kolorowo w gostynce. Jest szlifierka. E, suche rękawice od Gałgana. <laughs> Pozdro Gałgan. No i co no, kompresujemy tak, żebym się mógł z tym zabrać.
Twarda sztuka. Już złamane. No i tak to wygląda, nie? Potniemy tak, żeby mi do, do, do wiaderka weszło i będzie fajnie. No, szlifierka na magnesie, dobra rzecz. No i tak, złom elegancko skompresowany. Fajne kawały stali. E, często pytacie w komentarzach, jaką mam szlifierkę. No to jest jakiś no name. E, jak zawsze mówię, najtańsza na Allegro. Pewno to wszystko jest podobne, takie same. Służy już mi troszeczkę czasu. Na takie wypady wystarcza. Tak więc e, nie ma co inwestować w jakiś mega mocny sprzęt. Nawet jak się zgubi, zapodzieje, no to nie, nie będzie szkoda, nie będzie straty, ale niech służy jak najdłużej. A jak już czyszczę złom, <laughs> no to zajmę się moją chłodnicą. To jest fan dzisiejszego wypadu na bank. No chyba że jeszcze coś innego wyłowię. Na pewno będzie demontowana na warsztacie. No, zobaczymy, ile z tego mosiądzu odzyskamy. Ile w tym jest ziemi. Kurde. No. No i tak, chłodnica też wstępnie oczyszczona, fajnie się prezentuje. Eee, złomik tutaj schnie. A ja tam wracam do mojego wiaderka, idę jeszcze połowić. Daniel tam cały czas w tym jednym miejscu przeczesuje swoim wariatem z magnetara. A ja sobie tutaj poławiam, wypatruję, rozglądam się. No jest ciekawie. O, o, tu coś się już przykleiło. Jakaś blaszunia, ale uciekło. Bo ten nurt coś ze sobą pociągnął. O, taki drucik. Słychać odgłosy satysfakcji z daleka tam u Daniela. Coś tam podejmuje. A mi się przykleiła taka blacha. Chyba to było właśnie to, co mi uciekło. No. Cyk. Cyk. Na razie niech tu schnie. I taki drucik się przykleił. Elegancki.
Uhuhu. Takie jakieś krzesełko było. Dobra, rzucę to na brzeg. Jakiś złom wędkarski. <laughs> Wędkarski gadżet. Komuś odpłynął albo ktoś wyrzucił. Nie mogło być inaczej. Cóż to jest? Cóż to jest? Cóż to jest? Rama? No rama. Z rowera. <laughs> Ale składak, widzisz, to jest ten. No. Jest złożona już.
Pelikan, albo jubi, albo Biblię pływał, no.
No, albo flaming. <laughs> Dobra, do bazy. Takie tematy to są. Generalnie to myślę, że będziemy już pomalutku kończyć. No, jest miejscówka, nie? Nałażenie na magnes. Wiesz co, odwiedził mnie ostatnio Maciek z Anglii i przywiózł mi tablicę i podzielę się z tobą. Także leci tablica do kasty.
Dzięki Maciek.
No, Maciek zresztą z Tychów jest, nie? Może to wpadnie. No i tak, są wspomniane tablice od Maćka. Jest kasta i co? Które wybierasz?
Hejka, hejka.
Którą wybierasz?
Kurczę, żółtą, żółtą.
Żółta mu wpadła w ręce. Super. Niech służy, patrz jak on się cieszy. I tu coś się mi zawiesiło. <laughs> Druga część dramy. Cóż to jest?
Ale nie przed wielki dzisiaj.
Uh, co to jest? Taki temat. Dobra, rozbijamy złom i lecimy na podsumowanie. <laughs> I tak ja umorusony, ale zadowolony. Cały jestem umazany od tego bijania tego e, złomu, ale jest świetnie, jest świetnie. Popatrzcie, co ja mam. Tak to wszystko wygląda. Praktycznie całe wiadro złomu, no trochę śmieci tam jest, butelki szklane, po drodze puszka. E, tutaj piłka do golfa, że powiem. Tu będzie miedź miedziucha, bo jest kabelek. Pilot. Do tyle do bramy czy do samochodu. Zbrojeniówka. Jest chłodnica, to chyba fant mojego dnia. Jest oczywiście kawał miedzi na flamingowej tyczce. Tak więc jest fajnie. No, z tej ramy to za dużo nie będzie. Obiłem ją ile się dało. Ale tu jeszcze jest drucik, będzie miedziuszka. Tak więc sporo z niej wyleciało. Różnego rodzaju farfocli. Jest rama. No i dobra, no zaraz sobie to zważymy. Kasta też już tam zbiera swój towar. Jak, zadowolony? No, zarobiony.
Zarobiony.
<laughs>
dwadzieścia kilo, jak nic.
Będziemy ważyć. No Kasta mówi, że dwadzieścia kilo jak nic. Dobra, zaraz to zweryfikujemy. Wyciągamy wagę. Jest i waga. Wagę odpalamy. I co, od czego zaczniemy? Dobra, nas poddamy chłodnicę.
Ile chłodnica waży? Cyk. Tu już mamy sześć kilo osiemset. Teraz na chłodnicy damy wiadro. Będę miał jakieś ręce i nogi. Ułożymy jakąś wieżę. Je czternaście sześćset jest. Dobra. No ta zbrojeniówka. No, pilota też już tutaj wyrzucimy, niech nam nie zakłóca. Już jest osiemnaście dziewięćset. No to powinno być dwadzieścia kilo, chociaż ta rama po obstukaniu to waży jak kartka papieru. <laughs> Ale co? Jest. dwadzieścia dwa kilo złomu na, na wadze. Fajnie. Super, ja się cieszę. Co to jest? Wirnik.
Wirnik jest wiedziucha.
Będzie ruda na wagę.
Albo będzie farbowana, nie wiem.
Nie, nie, na wirnikach jeszcze nie ma. To by był dopiero kryzys, kurde.
<laughs> Bo tutaj takim srebrnym, ale nie, to nie jest ten, ale... O, no, widzisz, zobacz, jak mnie
Miedziane fanty też są. Ty, granat! Granat, widziałeś to? Zobaczymy, czy, czy wybuchnie. Kur... Taki żarcik, granat nie wybuchł, <laughs> ale trafił do mnie. No dzięki. Dzięki, będzie wydobycie. Subcio.
fajnie w rękach się ten, to może jak z wirnika łatwo zejdzie, jak na wirnik.
No, on już na pewno nieźle przemyty, umyty. <laughs> Dobra.
Zważę się jeszcze coś.
No, zaraz to ważymy. Ja mam dwadzieścia dwa. Zważymy oczywiście kastę. <laughs> Nie kastę, tylko jego złom. I kasta się waży.
szesnaście, szesnaście, ale jeszcze mamy tą ramę. Jeszcze mamy tą kratownicę okna. I ile mamy?
dwadzieścia trzy kilo.
dwadzieścia trzy kilo, aż normalnie zdejmę rękawice.
No pięknie, no. To w sumie czterdzieści pięć kilo złomu, patrz. Jest fajnie, fajny wynik.
No, dzięki Flaming za wspólne połowy.
Dzięki za spotkanie.
Hejka, siemka.
Fajnie, że mnie zaprosiłeś w to tajemnicze miejsce.
<laughs> Nikt o nim nie wie, więc nie mówcie.
No, będziemy tu częściej chyba, widzę chwilę.
<laughs> No jest to, jest tam. Nie wiem, czy to kamera odda, ale tam, tam się ciągnie, ciągnie. A.
No, no i tak to właśnie wygląda. Jest świetnie, fajna, fajna, fajna zabawa wspólnie z Danielem. Ja zadowolony z mojego wypadu. E, chłodnica zrobiła mi dzień. Na pewno będzie demontowana, na pewno będzie demontowana. Było fajnie, miło, sympatycznie. E, zapraszam gorąco wszystkich na kanał Neodymowy Kasta. Wpadajcie tutaj, tam zobaczycie oczywiście ten odcinek e, z innej perspektywy, także to zawsze jest fajne doświadczenie. No i co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!